Siemano, z Bonsko, z kolejnym odcinku na moim kanale. Jest już późna godzina, ale do tej pory zasypujecie mnie pytaniami na Discordzie. Czemu nie jestem WINO, co się stało z WINO, czemu, czy odszedłem, czy dostałem lotę, jaki jest z tego powód, czy szukam jakiejś gildii innej, itp. Itd. No to nagram odcinek na szybko, powiem wam mniej więcej, o co chodzi. Tak po skrótku, to nie jest film typu, że obwiniamy WINO, że są gównami, bo wcale tak nie jest, bo zawdzięczam im bardzo dużo, piękne prawie 2 lata gry. Ale no, czas się było rozstać, po prostu lider troszkę, jakby to powiedzieć, przesadził. Fame mu odbił trochę na głowie, tak nazwijmy. No i nie rozumiem, że niektóre osoby mają sprawy prywatne, ale to już mniejsza. No i co, no po prostu postanowiłem, że odejdę, poszukam sobie też jakiejś innej gildii, więc jestem otwarty na jakieś propozycje innych gildii, do których mogę dołączyć. Coś sobie poszperam. A co do mojego właśnie odejścia, no to też trochę, znaczy fajnie w sumie, że gildia zareagowała na fajny sposób, fajnie mnie pożegnała. Miałem dużo osób, które w sensie naprawdę mnie fajnie wspominały. No też trochę postawa lidera, jaką postąpił, to też było trochę słabo, no ale no nie będę płakał nad rozlanym mlekiem. Rozumiem też jego w sumie, ma tyle osób, więc wywalone w jakąś inną osobę. No i co, no tak na szybko powiedziałem. Zapraszam na mojego Discorda, link w opisie, jak i zostawienie subskrypcji. Jutro, znaczy zależy, kiedy oglądacie, ale w środę dokładnie jest live koło 11, 10, coś takiego. Więc zapraszam serdecznie i nara.